O, patrz, jesteśmy w pracy.
Drodzy widzowie, witam was ogólnie na filmie, w którym wytłumaczę wam ogólnie to, co powiedziałem widzom ogólnie na livestreamie urodzinowym. Jeśli na livestreamie urodzinowym trochę się działo, ale ogólnie robię ten film specjalnie dla was, żebyście po prostu wiedzieli co i jak. Dobra, a więc rozpoczynamy. Także na początku chciałem ogólnie pokazać tak zwany roadmap C N T W K. E, w maju tego ogólnie roku, w, ogólnie data premiery została ogólnie pokazana dzisiaj. C N T W K Fate of Crowns, uwaga, wlatuje czat, widzowie, gdzie to jest? Ech. dwudziesty piąty maj dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to jest data premiery ogólnie C N T W K Fate of Crowns. dwudziestego czwartego maja, zapiszcie sobie to w kalendarzach. Czekajcie, dwudziesty czwarty? Nie, dwudziesty piąty, przepraszam was widzowie, przepraszam was, dwudziesty piąty. dwudziestego piątego maja to jest data premiery C N T W K Fate of Crowns. E, ogólnie w lipcu startujemy z C N T W K sezon czwarty, jak widać. Po C N T W K sezonie czwartym, C N T W K sezon czwarty będzie to ogólnie opowiadać dalsze przygody od razu, gdyż będzie działo się po C N T W K sezonie trzecim. Czwarty sezon ogólnie opowiada dalszą przygodę naszych dwóch bohaterów, czyli Nexusa i NaxMadiego, ogólnie o tym mm, poszukiwaniu ogólnie tajemnicy kieszeni, a także dowiedzeniu się, kim jest tak zwana siostra. Nie mogę mówić spoilerów. Eee, let me see, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo to może się ogólnie wydłużyć, wszystko jest ogólnie do zmiany, wszystkie tytuły wiadomo, ale czwarty sezon ogólnie i Fate of Crowns to akurat nie jest do zmiany. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czy to na początku to powie, czy to gdzieś ogólnie startujemy z drugim filmem, drugim już, drugim, drugi film, czyli Co Nexus trzyma w kieszeni Unknown Beginning Beginnings. Będzie to ogólnie opowiadać film o nieznanych dotąd początkach no, postaci, na przykład, nie wiem, typu może Yellow Trap, coś ogólnie w tym stylu. Może dowiecie się ogólnie trochę więcej, będzie to ogólnie taki film trochę lorowy, będzie to opowiadać trochę o historii ogólnie, może jak samo Naxmadiego z Wymiaromatu, czy ja wiem, wszystko ogólnie zobaczymy w trakcie. E, następny ogólnie, po ogólnie Unknown Beginning, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Tak samo jak mówię, niestety konkretnej daty wam, daty wam nie powiem, wszystko zależy od tego, jak czwarty sezon pójdzie nam. Po ogólnie Unknown Beginning, czyli drugim filmie C N T W K, tak zwany D L C, dostajemy finał naszej pięknej przygody, czyli Co Nexus trzyma w kieszeni, sezon piąty, End of the Journey.
Okej, dobra. Po pio- piąty sezon będzie ogólnie opowiadał, niestety no, nie mogę tu nic mówić, musi, musimy jak na razie skończyć czwarty sezon, ale ogólnie early koncepty na sezon piąty już mamy, wiemy co ogólnie co i jak chcemy zrobić. Mam nadzieję, że sezon czwarty nam wyjdzie dość bosko. Dobra, tak więc e, okej, co tu dalej mamy? Po C N T W K ogólnie w piątym sezonie dostajemy, mamy dla was dwa projekty. Daty niestety nie wiemy, czy to będzie dwa tysiące dwudziesty szósty, dwa tysiące dwudziesty siódmy, po prostu no czat, no nie wiemy, no nie wiemy, czy to będzie dwa tysiące dwudziesty szósty, dwa tysiące dwudziesty piąty. Data wszystko będzie ogólnie już znajoma po piątym sezonie i wszystkich tych projektach, które aktualnie tutaj mamy. Jest to nieznany projekt C N w uniwersum C N T W K. Czy to jest szósty sezon? Czy to jest, nie wiem, coś związane z C N T W K? Nie wiadomo. E, następny projekt jest to N B A. Jest to ogólnie projekt dosłownie po całym C N T W K. Jest to ogólnie projekt coś ogólnie po... Mogę powiedzieć, że to fabularnie? To jest to ogólnie po piątym sezonie? Tak, jest to ogólnie po piątym sezonie Co Nexus trzyma w kieszeni. I potem, wiadomo, po tym projekcie ogólnie już się dzieje tak zwany Garry's Mod sąsiedzi. Tak, tak to ogólnie wygląda tym. Na pewno jak ukończymy piąty sezon, to dam wam ogólnie pełny taki, można powiedzieć, timeline całego C N T W K. No, no i dobra, no co tu dużo mówić. Ogólnie to w sumie tyle ogólnie, co powiedziałem, takie najważniejsze do P R L. Mam nadzieję, że data premiery wam Fate of Crowns opowiada. Wyczekujcie nowych informacji oczywiście. A, od razu mówię. Fate of Crowns ludzie na Discordzie naszym wiedzieli od razu już w sumie e, dzień przed tym filmem. Nie wiem, kiedy ten film wleci, ale ogólnie ludzie już wiedzieli o tym, że Fate of Crowns wyjdzie dwudziestego piątego maja, bo byli na naszym Discordzie, bo wiadomo, na naszym Discordzie wrzucamy sami informacje, nie wiem, czy to nowy film będzie następnego dnia, czy to to. Nawet wrzucamy jakieś klipy na przykład, nie wiem, z filmów, także zapraszam na Discorda, no i wyczekujcie kolejnych naszych przygód z C N T W K, także na razie!